Politykę refundacyjną prowadzi każdy członek Unii Europejskiej indywidualną. Trzeba pamiętać na przykład, że w Niemczech lek, który jest zarejestrowany, jest automatycznie lekiem refundowanym. Ale nie jest tak, na przykład w Luksemburgu, który się wydaje krajem bardzo bogatym, lek musi być dwanaście miesięcy na rynku, żeby poddany był refundacji. Podobnie w bardzo bogatej Norwegii, która nie jest członkiem Unii Europejskiej, lek musi też przejść procedurę takich wakacji. Powiem Państwu, że na przykład taki kraj, który też jest i bogaty, i dobrze zorganizowany jak Wielka Brytania, to jest już kraj, w którym procedury rejestracyjno-refundacyjne są, zwłaszcza refundacyjne, są, można powiedzieć, dużo bardziej skomplikowane niż w Polsce i całymi latami były dwa kraje wymienione o najgorszym dostępie do leczenia. Polska i Wielka Brytania. Przy czym myśmy już wyprzedzili, bo szereg leków, takich na przykład jak okrelizumab, w Polsce już lekiem jest refundowanym, w Wielkiej Brytanii ichnia agencja oceny stwierdziła, że nie ma celowości ekonomicznej refundacji tego leku. Więc to jest tak, że yy, powiedzmy, my nie jesteśmy do tego przygotowani jeszcze jako Polacy emocjonalnie, bo takie wartości jak zdrowie, życie, to tam mu, nie, mówimy, że nie wolno o tym w ogóle dyskutować o cenie. Natomiast no, trzeba pamiętać, że te miliony złotych są, muszą być wydane. Skądś muszą być. W Wielkiej Brytanii, powiedzmy, w krajach anglosaskich się mówi pragmatycznie. Nie ma na to kasy, nie, albo powiedzmy to, co jesteśmy w stanie osiągnąć dzięki leczeniu, nie jest zrównoważone nakładami, które są pochłonięte. Trzeba pamiętać, że to, co ogłoszone zostało parę dni temu, poza pewnym nowotworem sutka przy terapii, drugim wydatkiem narodowego płatnika są, jest właśnie terapia stwardnienia rozsianego. W zeszłym roku, w dwa tysiące osiemnastym, zostało wydanych dwieście czterdzieści milionów złotych, chyba dwieście czterdzieści czy dwieście siedemdziesiąt, już nie chcę mówić, ale powyżej, prawie powyżej dwustu pięćdziesięciu milionów złotych na refundację leków z tego wskazania. To jest ogromny skok. Pamiętajmy, że w tej chwili aktywnie leczonych jest w Polsce w pierwszej linii, czyli podstawowej, ponad osiemnaście, prawie dziewiętnaście tysięcy pacjentów. Więc to jest ogromny skok w stosunku do nawet kilku lat w tył. Tutaj ogromna zasługa też towarzystwa, która w sposób mniej czy bardziej męczliwy dręczyła decydentów o podejmowaniu decyzji. A jeżeli chodzi o lek, jak wszystko bardzo dobrze przejdzie, a procedury są bardzo ścisłe i bardzo Przestrzegane. To nie jest tak, że można zarejestrować lek na skróty. Dlaczego? Dlatego, że trzeba pamiętać, że rejestracja z leku odpowiada na dwa podstawowe pytania. Czy ten lek jest skuteczny, czy producent leku udowodnił, że lek działa, a druga rzecz, czy lek jest bezpieczny. Mało tego, nie wolno jakby odseparować, oddzielić od siebie tych dwóch rzeczy. To nie jest tak, że lek jest a, nawet bardzo skuteczny, ale powiedzmy ludzie umierają. Obecnie na to się bardzo zwraca uwagę, jaki jest profil bezpieczeństwa leku. Szereg leków, które z punktu widzenia klinicznego były bardzo skuteczne, zostały potem cichutko wycofane z rynku i zamiecione pod dywan, jakby ich nie było, bo się okazało, że lek jest być może bardzo skuteczny, tylko te pacjenci nie przetrzymują terapii. Więc to jest szalenie istotne. Więc w tej chwili proces rejestracji siponimodu, bo o tym leku mówimy, jest w trakcie. Wszyscy powoli się przygotowujemy do myśli, że lek będzie na rynku, ale to wiąże się niestety z procedurami absolutnie w tej chwili rejestracyjno-prawnymi, do których nie mamy wpływu. To, co Państwu cały czas podkreślam, lek musi być skrojony na pacjenta, terapia musi być skrojona na pacjenta. Bardzo często po dokładnej analizie danego przebiegu choroby okazuje się, że nie jest to, co miało być, nie wyszło to, co miało wyjść. Okazuje się, już pomijam to, że często zdarza się, że po wielu latach jest zmiana diagnozy, ale to jest jakby, już pomijam takie, takie sytuacje. Są sytuacje takie, że dokładnie po przeanalizowaniu wszystkich elementów, które pacjent ma i w dokumentacji, i w aktualnym badaniu rezonansowym, odpowiadamy sobie, że na przykład to jest pacjent, który wcale nie ma postaci, nie wiem, wtórnie przewlekle postępującej, tylko jest to nie, postać rzutowa o niewielkiej aktywności. Pamiętajmy, że to nie jest tak, że ka- każdy pacjent musi mieć w swoim przebiegu chorobowym ileś bardzo aktywnych zmian, bardzo pogorszeń. Prócz tego jest jedna rzecz, której jakby pacjenci, ja wiem, że to powiem, co jest dosyć trudne. Wiem to po sobie. Wiele lat temu wyjście do pracy zajmowało mi dosłownie pięć minut. W tej chwili zajmuje mi niewspółmiernie dłużej. Nie mam poczucia, że jestem niesprawny i niezorganizowany. Jeszcze do niedawna miałem przyjemność obserwować mojego syna, który ze, ze mną mieszkał. Jemu zajmowało tyle, tyle wyjście do pracy, ile mnie, jak miałem dwadzieścia cztery lata.
Ale nie mam poczucia, że jestem niesprawny. Parę lat temu mój syn zaczął i ostrzej i lepiej jeździć ode mnie na nartach. Ale to nie znaczy, że ja się stałem niesprawny. Zapominamy nad o tym, że w tej chwili grupa pacjentów ze stwardnieniem rozsianym po prostu dłużej żyje. I pewne elementy niesprawności nie są wynikiem choroby, tylko po prostu PESEL-u. I problem polega na tym, że to, że powiedzmy nie jestem w stanie jeździć dziewięć godzin non-stop na nartach, nie polega na tym, że gwałtownie dorwała mnie jakaś ciężka choroba i ten. Po prostu mam tyle lat, ile mam i uważam, że na wiek pięćdziesięciu pięciu lat jestem bardzo sprawny, no ale nie będę się porównywał z dwudziestoparolatkiem. I, i, chodzi, i o to pamiętajmy jedną rzecz, że nie możemy też zrzucać i usprawiedliwiać wszystkich swoich objawów stwardnieniem rozsianym, bo to jest jeszcze jedna rzecz bardzo niebezpieczna. Pacjent, który choruje na stwardnienie rozsiane, może złamać nogę, może mieć jaskrę, może mieć nowotwór, może mieć osteoporozę, może mieć nadciśnienie. I, jak przy, I to jest bardzo często, ja to wiem niestety po moich kolegach lekarzach. Przychodzi pacjent, skarży się tam, nie wiem, na coś, a proszę pana, to jest ze stwardnienia rozsianego, to już sobie dajmy spokój, nie mamy coś. Ale pamiętajmy, że jak ktoś ma tam, nie wiem, pięćdziesiąt lat z hakiem, to paniom się zdarza menopauza i nie ze względu na stwardnienie rozsiane, tylko na wiek. To, że panom się zaczyna, wzrasta ryzyko raka prostaty, to nie wynika ze stwardnienia rozsianego, tylko z to, że przekroczyli na przykład sześćdziesiąty rok życia. To, że ktoś ma nadciśnienie, to populacyjnie jest to prawie dwadzieścia procent i nie wiąże się to ze stwardnieniem rozsianym. I to jest to, co ja zawsze też pacjentów przestrzegam, że jeżeli macie objawy, które się pojawiły, które jakby troszkę nie pasują do całej konstelacji, na przykład pacjent zaczął mieć nagle bóle głowy, których nie miał ostatnich kilkadziesiąt lat. Nie okazuje się, że bardzo prosta rzecz pod tytułem pomiar ciśnienia wykazało to, że po prostu przekroczył tam te pięćdziesiąt lat lub więcej i po prostu rozpoczęło mu się nadciśnienie tętnicze, tak jak dwudziestu procentom Polaków, czyli kilku milionom ludzi w Polsce. Ale nie rzucajmy tego na stwardnienie rozsiane. Później się okazuje, że ktoś gorzej zaczął chodzić. Okazało się, że coś dźwignął i mu zwyczajnie dysk wyskoczył. I zaczął gorzej chodzić nie z powodu stwardnienia rozsianego, tylko po prostu ma dyskopatię. Więc pamiętajmy, że to, w cudzysłowie naznaczenie rozpoznaniem stwardnienia rozsianego nie wykluczenie. Na przykład ktoś, kto gorzej widzi, a ma ten, to przychodzi taki moment w życiu, kiedy duży odsetek populacji ma zaćmę i ma jaskrę. I z tego powodu może gorzej widzieć. I to nie jest tak, że a, tam w młodości miałem zapalenie pozagałkowe nerwu wzrokowego, to zapewne z tego. A może by pójść do okulisty, może zmierzyć ciśnienie, zobaczyć, czy nie zmętniała soczewka i później się okazuje, że na przykład ja mam w tej chwili pacjenta. Duża część z Państwa na przykład otrzymywała w życiu sterydy.
Sterydy powodują tak zwaną jas- tą zaćmę posterydową, czyli zmętnienie. Ja mam w tej chwili trzydziestosiedmioletniego pacjenta, który miał dosyć aktywną postać, miał wiele razy sterydoterapię. Jest w tej chwili po operacji obustronnej zaćmy. A przychodził do mnie, mówi, wie pan doktorze, już się chyba gorzej, bo się, wie pan, zaczynam potykać wieczorem, to już prawie nie widzę. No to zapewne tak, on miał zapalenia, to zapewne już mi tak wzrok poleciał, wie pan, się nie da nic z tym zrobić. Zaprowadziłem go do naszych okulistów, okazało się, mówi, że mu się zaćma zaczęła. No jest po operacji, mówi, teraz się złości tylko tym, że musi, jak to on napisał, nosić okulary za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć z Rossmanna, bo, bo na razie nie ma korekcji wzroku, zrobić progresywne. Ale trzeba pamiętać, trzydzieści siedem lat, no nietypowy moment na, na zaćmę, zazwyczaj ludzie starsi. Ale brał wiele razy sterydy, sterydy przyspieszają. Więc pamiętajmy jedną rzecz, to nie jest tak, że wszystko możemy usprawiedliwić stwardnieniem rozsianym i szereg elementów sprawności, gorszego chodzenia, gorszego funkcjonowania często jest, przepraszam, naszym wiekiem, a nie tylko chorobą. A to jest bardzo często to, co ja zawsze pacjentom, co pan Tomek mówił o rehabilitacji. Rehabilitacja jest rzeczą bardzo ważną, ale my zapominamy, że rehabilitacja jest procesem czynnym, to nie jest uzdrawianie. Jak człowiek ma być uzdrowiony, to Pan Bóg go uzdrowi nawet bez naszej woli, a czasami wbrew. Natomiast y, proces usprawniania się jest procesem czynnym. Trzeba niestety w to włożyć czasami duży wysiłek. I na przykład ja wpisuję pacjentom, w ogóle wychodzącym od nas z oddziału, wskazany systematyczny, umiarkowany wysiłek fizyczny. No jak pan to rozumie? Mówię, co najmniej trzy razy w tygodniu czterdzieści pięć minut marszu. Ja nie mówię do pacjenta, który nie chodzi, ale do... A to znaczy, ile ja mam przejść? Mówię, tyle, ile pan przejdzie w ciągu czterdziestu pięciu minut. To ja mam tak chodzić? Mówię, tak, bo jest to umiejętność, którą większość z nas posiada, nie potrzeba do tego specjalnego sprzętu. I większość z nas posiada tyle czasu, żeby w tygodniu poświęcić trzy razy czterdzieści pięć minut na marsz. I okazuje się, że to jest ilość, która pozwala nam utrzymać się w kondycji. A jaki to ma być marsz? Taki, żebyśmy już nie gadali z przyjaciółką, jak idziemy. Czyli na po granicy takiej lekkiej, lekkiej zadyszki. To znaczy, to nie jest, jak ja to mówię, z pieskiem i papierosem sto metrów wstajemy. Nie. Umiarkowany wysiłek fizyczny. Taki, który już nam uniemożliwia konwersację, ale nie taki, który powoduje, że potem przez dwie godziny dochodzimy do siebie. Czy to coś daje? Tak, daje. Daje ogromnie dużo aktywności. I o tym trzeba pamiętać. Następna rzecz, o której często zapominamy. Aktywność intelektualna. Pamiętajmy, że kurs pilotażu to nie jest aktywność intelektualna. Yy, Aktywność intelektualna jest coś, co wymaga od nas pomyślenia, zrobienia czegoś. Niech to będzie sudoku, niech to będą Scrabble, niech to będzie nauka języka obcego. A to, że człowiek nie ma, nie ma talentu do języka, zazwyczaj to jest tak, że nie, talentu nie mają ci, którzy nic nie robią. Więc na przykład jest dowiedzione, że nauka języków bez względu na wiek jest rzeczą, która najlepiej nas chroni przed zespołami otępiennymi. Nie jest to istotne, że człowiek ma lat sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt. Naprawdę się można rozpocząć uczyć języków. Moja koleżanka, która jest lektorem, prowadzi zajęcia z hiszpańskiego w, w, na Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Powiedziała, że nigdy nie zdarzyła się jej tak zdyscyplinowana i tak zainteresowana zajęciami grupa. Okazuje się, że w grupie sześćdziesiąt pięć plus i ten, jakoś wszyscy nie, nie mają wiecznie powodów tłumaczenia, dlaczego nie doszli na zajęcia.
Są zdyscyplinowani, obowiązkowo.
Tak, wszyscy są zdyscyplinowani. Nie opowiadają, że dzieci im płaczą.
To już nie wypada powiedzieć, że się nie przygotowałam.
Tak, tak, tak. Wszyscy traktują to bardzo poważnie i któryś rok ich tam uczy tą grupę i bardzo są zadowoleni. Więc dlatego to są szalenie istotne. Aktywność fizyczna, aktywność intelektualna. Na przykład ja zawsze powtarzam pacjentom, że dzień bez aktywności fizycznej jest dniem straconym. I to jest na miarę tego, co mogą. Ja nie oczekuję to, że jeśli ktoś przychodzi do mnie i, i mówi, że najlepiej by spędzi, spędził wakacje na trekkingu w Andach, że to jest rozsądne. Nie, to nie jest rozsądne. Chodzi o to, żeby ten wysiłek był proporcjonalny do jego możliwości. Jest coś takiego, co się nazywa fachowo over-rehabilitation, czyli wygenerowanie pogorszenia zbyt dużym wysiłkiem fizycznym związanym z rehabilitacją. Dlatego to powinno być, pacjent na początku powinien być nauczony, co mu wolno robić pod okiem fizjoterapeuty. Ale robić ma to sam w domu. Większość ćwiczeń nie jest potrzebny do tego fizjoterapeuta. Kupienie maty do jogi, czy powiedzmy ten, nie przekracza przeważnie możliwości naszych finansowych i potem można to ćwiczyć w domu. Wiadomo, że w fizjoterapii ustalamy cele fizjoterapii. No jeżeli pacjent, który jest na przykład na wózku, ustali z panią cele, że w ciągu pół roku mamy dojść do wchodzenia na rysy, to pani wie, że to jest tak zwany cel nierealny i nie to, że pani jest, jest kiepskim fizjoterapeutą, tylko należy zmodyfikować oczekiwania pacjenta. Ale bardzo często jest to nierobione, bo jest odpowiedź taka, zobaczymy, zobaczymy, jakoś tam się wtedy ułoży, to w przyszłości. No, bądźmy poważni.
Trzeba realnie stawiać cele dla pacjenta.
I cele, i jasno cele. I mało tego, jednym z elementów rozmowy jest tak zwana realność celów, modyfikacja realności celu, bo jeżeli ktoś na przykład dwa lata temu przestał samodzielnie się poruszać, chodzi z chodzikiem, to mimo tego, że on może mieć marzenia, To ja zdaję sobie sprawę, że to jest pewnego rodzaju brutalność, ale chodzi o to, że dla pacjenta większą brutalnością będzie to, jeżeli on się spotka z betonową ścianą niemożności przekroczenia swoich marzeń.
Znaczy trzeba pacjentowi wytłumaczyć, że żeby osiągnąć dany cel, to trzeba jeszcze po drodze wykonać kilka innych i niekoniecznie musimy do tego celu dojść.
Tak? Po pierwsze, po, po pierwsze tutaj to, co pani powiedziała, trzeba rozmawiać. To jest tak, że bardzo często przy braku rozmowy niestety
I współpracować z lekarzem.